Hej! W dzisiejszym filmie chciałem pokazać Wam bardzo ciekawy dodatek ze sklepu HACS o nazwie Button-Card. Za jego pomocą możemy w dowolny praktycznie sposób wizualnie stworzyć przycisk lub element i umieścić go w naszym dashboardzie. Zapraszam do obejrzenia poradnika. Ten film jak zawsze będzie podzielony na rozdziały, w których na początku zainstalujemy wtyczkę, następnie pokażę, jak stworzyć podstawowe przyciski oraz jak je dostosować. Potem przejdziemy do zaawansowanego tworzenia przycisków, dodając do jednego elementu wiele encji, a na koniec pokażę, w jaki sposób stworzyć szablony przycisków, aby dużo łatwiej i szybciej tworzyć kolejne. W ten sposób będziemy mogli robić nasze dashboardy w spójny stylistycznie panel. W ostatnim etapie pokażę również, w jaki sposób oznaczać niestandardowe przyciski dla takich pozycji w dashboardzie, które wymagają uwagi. Postanowiłem stworzyć ten poradnik, ponieważ tę wtyczkę chciałbym wykorzystać w kolejnych filmach, gdzie będę wykorzystywał wiedzę z tego wideo. Nie chciałbym, aby kolejne filmy były zbyt długie i zawierały zbędne gadanie z mojej strony. Tyle słowem wstępu, zaczynamy. Na początku przejdźmy do zakładki HACS. Jeśli nie wiesz, co to jest i jak go zainstalować, to polecam film, w którym pokazuję krok po kroku, jak to zrobić. Link umieszczam w opisie oraz tutaj na górze po prawej stronie. Przechodzimy do zakładki HACS. W wyszukiwarce wpisujemy button minus card. Filtrujemy sobie wszystkie wtyczki, nie tylko zainstalowane. Przechodzimy do integracji. Mamy tutaj podgląd wszystkich opcji, możliwości, co możemy zrobić, jak personalizować dane elementy. Klikamy pobierz. Mamy możliwość wybrania wersji. Wybieramy najnowszą wersję i klikamy pobierz. Wczytujemy ponownie. Zobaczcie, jak wygląda możliwość konfiguracji, jakie elementy możemy podczas konfiguracji pisać i modyfikować. Zobaczcie, tutaj jest fajna grafika, która przedstawia rozmieszczenie elementów w przycisku Button-Cards. Będziemy je później zmieniać, wykorzystując style C S S. Oraz kolejna grafika, która przedstawia, w jaki sposób możemy rozmieścić elementy i oznaczyć rozmieszczenie tych elementów w obszarze też tego przycisku. Stwórzmy sobie teraz nowy dashboard, w którym pokażę Wam, w jaki sposób tworzyć nowe podstawowe elementy. Tworzę nowy dashboard, button-card przykłady, wybieram ikonę, przechodzę do tego dashboardu. W chwili obecnej sekcje są już wdrożone jako domyślne widoki, więc przechodzimy, dodajemy nowy element, siatkę, wybieramy z listy button cards. Tutaj z tych elementów konfiguracji możemy sobie wybrać to, co chcemy personalizować.
Wybieramy sobie encję, będzie to switch światło w sypialni. Tak wygląda, powiedzmy, już przycisk, który możemy modyfikować. Wybierzemy mu i zmienimy ikonę. Dodamy personalizację włączo-, włączonej encji i wyłączonej. Mamy możliwość icon, czyli tylko i wyłącznie ikona się świeci, jeśli dana encja jest włączona, lub na przykład card, gdzie cały przycisk jest podświetlany. Stworzę sobie kolejną, kolejny element siatki. Tym razem zmodyfikuję go jako podświetlenie całej, mm, karty. Zobaczcie, dodaję kolejny element i mogę tutaj na przykład, wpisując size, modyfikować wielkość ikony. Możemy definiować dwojako, wpisując wielkość w pikselach lub w procentach w stosunku do oryginalnej wielkości ikony. Wpiszmy sobie kolejny parametr, czyli show last change, czyli kiedy nastąpiła ostatnia zmiana. Innym parametrem jest na przykład show entity picture, czyli jeśli encja ma niestandardowy obrazek, czyli nie ikonę, no to wyświetli się lub nie wyświetli ta, ten obrazek. Kolejny, czyli pokaż stan i w taki sposób to może wyglądać. Dodaję kolejną, dodaję kolejny element siatki i na przykład pokażę Wam tutaj, w jaki sposób mm, odznaczę renderowanie e, kwadratu i pokażę Wam na przykład, jak ustawiać wielkość danej, mm, danego przycisku. Możemy to zrobić właśnie szerokość na wysokość. Dodam sobie nagłówek, podstawowa konfiguracja i zapiszę. Jeśli będziecie chcieli, to polecam przetestować sobie różne opcje na przykładzie jakiejś waszej konkretnej encji, żeby zobaczyć, w jaki sposób można jeszcze bardziej zmodyfikować dany przycisk. Wykorzystując Custom Field, czyli niestandardowe pola, możemy w przycisku Button-Cards dodać encję, czy sterowanie tymi encjami, czy parametry encji, jakieś sensory z innych urządzeń. Zobaczcie, tworzę sobie nową kartę Button-Card, dodaję encję, jakiś wybieram sobie na przykład sensor procesora, ustawię mu ikonę, nazwę I teraz pokażę Wam, w jaki sposób dodać kolejne parametry. Zgodnie z tą siatką tworzę parametr styles, gdzie ustawiam i definiuję na razie tak dla pokazania, mm, co będę mógł e, personalizować, czyli ustawiam card, grid, name, icon, custom fields. Teraz w kolejnej linijce definiuję, będę definiował te pola. Powyżej definiowałem ostylowanie, teraz definiuję pola, czyli takie będziemy mieli niestandardowe pola jak temperatura, C P U, RAM i S D. Teraz, aby ustawić jakąś wartość dla, y, danego niestandardowego pola, no to wpisujemy taką kombinację znaków i zobaczcie, jak tutaj ustawię, to tu po prawej stronie na dole pokazały mi się te parametry. One jeszcze nie są ostylowane, czyli system nie wie, w którym miejscu umieścić te pola, żeby one się prawidłowo pokazywały. Zaraz do tego dojdziemy, ustawiając parametr grid w Styles. Na moim blogu umieściłem taki artykuł, w którym umieszczam linki do fajnych, ciekawych narzędzi, które możecie wykorzystać. I tutaj jest taki generator, em, tej siatki, tak jakby. Zgodnie z naszą nomenklaturą, gdzie i to ikona, y, N to name, czyli nazwa, L label oraz wpisujemy nasze niestandardowe pola, czyli C P U, RAM, S D. Kopiujemy sobie to grid template areas. Ja to sobie umieszczę w jednej linijce, żeby było ładniej czytelnie. Grid template column, grid template row. Zmieniam sobie z jeden F R na min content, czyli wysokość tych pól, w tym przypadku B C D, jest dostosowywana minimalnie, tak? Czyli nie, nie dodaje się żadne naddatki. Teraz zdefiniuję wartość pola temperatury, czyli tutaj mam przygotowany wcześniej kod. Zobaczcie, e, mamy tutaj przedstawioną ikonę z kolorystyką i tak dalej. I w-, jest taka definicja wartości, czyli dolar, otwarty nawias entity state. I zobaczcie, jak to tutaj umieściłem, to od razu to pole temperatury się prawidłowo zdefiniowało. Kolejne pola, czyli C P U, RAM i S D również pokazuje, w jaki sposób zdefiniować. E, tutaj Wam chciałem pokazać, że kolor możecie sobie oznaczyć tak, takim, takim stylem. Zobaczcie, tutaj stan, y, C P U również jest definiowany na podstawie sensora pochodzącego z serwera. Pokażę Wam teraz, w jaki sposób ostylować kartę.
Kolory możecie sobie pobrać na przykład z takiej darmowej aplikacji do generowania kolorów. Są to już takie jakby palety kolorystyczne fajnie przygotowane, więc możecie sobie wybrać i z nich korzystać. Ostyluję również pozostałe elementy, czyli zaokrąglenie narożników, margines wewnętrzny, kolor tekstu, ramkę oraz zmianę tekstu na wielkie litery. Żeby tutaj nie przedłużać, to ostatnie te pola już wcześniej sobie przygotowałem, więc, y, ten kod, y, C S S sobie wkleję. Zobaczcie, możemy też ostylować custom field, y, i tutaj tak samo definiujemy temperaturę, C P U, RAM i S D. Ja ten kod również mam przygotowany i zobaczcie, w jaki sposób, powiedzmy, docelowo to może wyglądać. Jeszcze chciałem Wam pokazać, tutaj w stylu mam informację na temat, y, kolorystyki, czyli ten, y, znacznik text color sensor wykorzystuję w tym miejscu i mogę go sobie definiować w ostylowaniu mm, niestandardowych pól. Tutaj mam kod, który w przypadku, gdy zużycie procesora jest powyżej osiemdziesięciu procent, no pokażę ten, y, tekst na czerwono. Chciałem Wam jeszcze tutaj pokazać, jest teraz dwa procent, y, ale na przykład zmienię sobie, jeśli będzie powyżej jednego procenta, to zobaczcie, oznaczył się na czerwono, czyli możemy tą encję tak przygotować, że elementy, które są podejrzane, możemy wyboldować, możemy zmienić im kolor, możemy zmienić im czcionkę i tak dalej. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób zdefiniować szablon, em, takiego button cards, przez co będziemy mogli wcześniej przygotowany przez nas wzór wykorzystywać na różnych dashboardach. Ja sobie tutaj już przygotowałem przykłady, jak to wygląda, tutaj Wam pokazuję. Dla każdego pomieszczenia możemy zrobić taki fajny box, w którym zdefiniujemy mu na przykład właśnie, e, możliwość włączania światła, możliwość włączania L E D ów, e, zasłaniania czy odsłaniania żaluzji. Aby stworzyć szablon, kopiuję sobie wzór na przykład takiego pojedynczego button cards. Zobaczcie, skopiuję sobie ten, który przygotowałem już wcześniej. Przechodzę do trzech kropek w edycji i wybieram edytor dashboardu. Wpisuję button card template, poniżej sensor, tutaj nazwa tego, mm, szablonu, czyli sensor wariant pierwszy i wpisuję zmienne. Będzie to nazwa, ikona, encja, label i tło. Wklejam ten kod, który skopiowałem wcześniej, usuwam sobie typ, przesuwam elementy, aby były na wysokości zmiennych i teraz w pola wpisuję domyślne wartości, gdzie wpiszę sobie nazwa zmiennej, jakąś przykładową ikonę. Oczywiście później będziemy to definiować.
W polu encja wpisujemy wartość tej zmiennej var entity, czyli będzie to return variable var entity. Tutaj sobie wpisuję również zmienne, czyli te pola będą definiowane na podstawie zmiennych. Zwróćcie uwagę, że mam tutaj show name jako false, czyli sama nazwa nie będzie mi się wyświetlać. Umieszczę sobie jeszcze w ostylowaniu background, czyli tło, żebym mógł za każdym razem definiować sobie inne tło na przykład. Kopiuję sobie teraz te zmienne i pokażę Wam w nowej karcie, jak to wykorzystać. Jestem teraz w nowej karcie i zobaczcie, jak szybko stworzyć przycisk z wykorzystaniem tego szablonu. Wpisuję template sensor wersja pierwsza i tak samo możecie definiować sobie nazwy, czyli sensor wersja druga i tak dalej. Możecie to nazwać po swojemu. Wklejam te zmienne i zobaczcie, teraz w taki sposób mamy bardzo szybko przygotowany szablon i teraz zmieniam sobie tutaj tylko i wyłącznie encję oraz te parametry, nazwa, ikona i tak dalej. Zobaczcie, ustawiłem sobie długość żywotności filtra i tak samo właśnie mogę to sobie dowolnie modyfikować. Nazwa zmiennej, pamiętajcie, że mamy ustawione state name jako false, więc tutaj ta nazwa mi się nie wyświetli. Stworzę sobie nowy element siatki i dodam te same szablony jak przed chwilą, tylko dwa różne inne sensory. Zrobię to na przyspieszeniu, żeby tutaj już nie marnować czasu, bo chciałem Wam pokazać jeszcze jedną ważną rzecz, czyli definiowanie yy, czy oznaczanie elementów, które wymagają uwagi. Zobaczcie, tutaj ustawiłem wilgotność w oczyszczaczu powietrza, jest ona pięćdziesiąt sześć procent, ale powiedzmy, jeśli będzie zbyt duża, no to ten czujnik podświetli nam się na czerwono. Ja jeszcze tutaj dodam sobie kilka elementów, takich jak tytuł i podtytuł. Zobaczcie, w tytule możemy ustawić takie coś na przykład jak dodatkowe encje i one są obok tego tytułu jako takie ikonki i możemy sobie tworzyć takie fajne, przejrzyste, czytelne dashboardy. Przechodzę do edycji Button-Cards i teraz na podstawie stanu danej encji będziemy modyfikować tło, czyli wpisujemy sobie states, operator template, wybieramy sobie value, umieszczamy tutaj return entity state powyżej pięćdziesięciu, czyli jeśli jest powyżej pięćdziesięciu, będziemy zmieniać kolor tła na czerwony na przykład.
I zobaczcie, jeśli encja ma powyżej pięćdziesięciu, no to jest czerwona. Zmienimy wartość tego na ponad sześćdziesiąt, to działa to również prawidłowo. Ja tutaj wkleję jeszcze bardziej ładniejsze ostylowanie, czyli zmieniłem tutaj kolory i w taki sposób może to wyglądać. Tak docelowo wygląda, e, mój dashboard, gdzie właśnie dodałem takie elementy. Mogę to sobie, tutaj mam skrypty, które są wywoływane. I zwróćcie uwagę, że mogę takich, e, szablonów tworzyć więcej. Może być wersja pierwsza, e, jedne przyciski mogą być większe, mogą być mniejsze, mogą być bardziej wy-, wyboldowane i tak naprawdę zmieniając sobie tylko template sensor wersja pierwsza, na przykład na sensor wersja druga, trzecia, duża, y, mniejsza, większa, no to już od Was zależy, jaki będzie docelowy efekt. W tym filmie to już wszystko. Dziękuję Ci za obejrzenie go do końca. Jeśli film Ci się podobał, to zapraszam do zostawienia łapki w górę. Jeśli masz jakieś pytania, prośby lub sugestie, to pisz w komentarzach.